Witam na powtórce World of Tanks. Niestety nie pomyślałem, że tym czołgiem może mi pójść dobrze. Co prawda na takiej bitwie to raczej musi pójść dobrze, zwłaszcza jeśli, jak widać, tutaj mam załadowane 20 pocisków za złoto, ale to jest ostatnia partia pocisków ze złota, bo wystrzeliłem 19 w tej bitwie i już wyłączyłem auto uzupełnianie i już nie będę ładował tych pocisków. Ostatni sobie wystrzelę na następnej bitwie i już nie będę używał pocisków złotych, bo zauważyłem, że lepiej przekonwertować doświadczenie na przykład z Luwa albo z ISA 3 albo z czego innego.
Nie, nie twierdzę, że wygram. Ja jestem pewien, że wygram.
Zamiast wydawać no na złotą amunicję na takim gównianym czołgu, no bo więcej wydam na amunicję złotą niż dostanę doświadczenia za taką bitwę. No co prawda podwójna gwiazdka fajnie zdjęta, ale za tyle złota, co wyda się na taką amunicję, to więcej dostanę wolnego doświadczenia właśnie z innych czołgów. Dobra, a mam trzy takie. T50 łamane na T50-2, Luwę już od początku i z 3 jeszcze mam wolne doświadczenie. I już pierwsze trzaskanie, tylko że nie trafiłem, ale potrzaskałem fajnie, bo fajnie wchodzi z tego działa. Kurde, wymarnowałem tylko pocisków, kurczę, niepotrzebnie na takie czołgi, na takiego czołga jak ja.
Oto Egipcjanie.
Strasznie ciężko w niego wchodzi, ale obadałem, gdzie trzeba strzelać tego AMX-a 40. Jest takie miejsce między...
Trochę wywróciłem wasz świat do góry nogami.
No ładnie, pierwszy frag. Jest takie miejsce między wieżyczką a korpusem. Tam jest takie wrażliwe miejsce tego czołgu. No też nie trafiłem tego T82, szkoda. No ale dostanie teraz.
Naprawdę, tak.
No. Ze złotej amunicji to wchodzi pięknie, bo jest przebijalność 100, z tego co pamiętam. Tylko później nie wiedziałem, gdzie i jak strzelać tamtego AMX-a. Ale ze złotej amunicji to w niego zaczęło wchodzić, jak już obadałem, gdzie trzeba go trafić. Ale na początku strzelałem w niego, no tak bez sensu. A on tu stał. Właśnie jak ma z przodu działo.
Ale to były moje tajne techniki.
Jak ma z przodu działo i między wieżyczką a korpusem jest taka jakby nieosłoniona część i tam trzeba go strzelać.
O, fa, fa, ra, fa, fa.
A ja tutaj wcale, no, co prawda na zielono się świeci ten celownik.
Przecież to jakaś banda mięczaków jest.
Nic mu nie robię. No. W końcu postanowiłem wyjechać do niego, no bo
O, fa, fa, ra, fa, fa.
ja też jestem twardy, tak jak on, a na dodatek ja
Staram się, ale nie mogę.
jeszcze strzelam ze złotej amunicji, no ale cóż.
Wyjechałem do niego, ale w sumie nim się przestałem przejmować przez jakiś czas. O, ale on musi się przodem obrócić do mnie, żebym ja mógł mu tam strzelić w to wrażliwe miejsce. Ja go próbowałem tutaj.
Przecież to jakaś banda mięczaków jest.
A tutaj nic. A tutaj nic. Nie wchodzi w niego, nie wchodzi, nie wchodzi.
Namierzyli mnie, ale nigdy mnie nie złamią!
Ale właśnie. Ładnie weszło w T18.
Doskonała robota, Kowalski.
Ja trochę potrzaskany już jestem. Ale przeżyję oczywiście. Nie wiem, czy ten pocisk tam wylądował w tego T18, czy nie. I tutaj jeszcze nie wiedziałem gdzie... O właśnie. Za nisko teraz strzeliłem i źle. Tutaj nie wiedziałem. Tak jak w tej chwili miałem lufę. O teraz nie.
Jeszcze nie słyszałem większej bzdury szeregowy.
Wieżyczkę właśnie źle. Ja postanowiłem tego T18 zniszczyć jeszcze, bo został. A tym się zajmę później. No i właśnie jest T18. Dostanie strzała zaraz.
Lodzie, miodzie, panowie.
I teraz będzie bardzo dobry strzał, bo już będę w tym momencie się zorientuję, że trzeba strzelać w
Znów na śniadanko będzie mrożone sushi.
O, dokładnie tak!
to miejsce w niego.
Dokładnie!
I drugi strzał oddam właśnie w to samo miejsce, w ten czuły punkt na korpusie.
Nie no, bez...
I gościu padł.
Miłego lunchu! Na razie!
No. To jest wrażliwe miejsce na tym czołgu. Tylko trzeba być blisko, w bliskim starciu z nim, no ale z nim to nie trudno, bo jeśli nie ma pocisków złotych, to on właściwie mało co robi czołgowi, który z nim walczy. No i ładnie, 1680 podwójnego doświadczenia, jak na takim czwartym tierze to całkiem fajnie. Nawet nie popatrzyłem, czy dostałem bohatera. Nie, nie dostałem bohatera. Jakiś PZ-38 dostał bohaterka pośmiertnie. No, ale poczaskałem trochę czołgów, trochę zniszczyłem, więcej zniszczyłem niż poczaskałem. Bo dobrze się strzela z tej złotej amunicji, jeśli są takie niskotierowe czołgi. No i kolejna dobra bitwa gównianym czołgiem, ale już nie będzie takich, bo już nie ładuję złotej amunicji, nie warto. Wolę sobie zagrać lufkiem albo ISM 3 i z tamtych przekonwertować. A będę to robił, bo chcę jak najszybciej pozbyć się tego wrzoda, tego małego gównianego AMX 40 i wreszcie mieć AMX 12T, którym już będzie się grało, bo to już jest szybkie. Szybko strzela, jedynie co wieżyczka się kurde słabo do góry i w dół obraca. Ale to jest rekompensata tego, że szybko strzela. No. Dobrze. No to tyle.